Jeżeli dzwonisz w sprawie programu Laptop dla nauczyciela, wybierz. Jeżeli dzwonisz w innej sprawie, wybierz pięć i poczekaj na połączenie. Jeżeli dzwonisz w sprawie profil
A dzień dobry, moje nazwisko Kuropatnicki Robert. Dzwonię do Państwa z województwa opolskiego i e, proszę Pani, ja mam takie, takie podejrzenia tutaj, że ktoś mógłby e, parać się czymś takim jak uprawianie jakiegoś jammingu, zakłócenia sygnałów, z tego względu, że e, takie coś często odnotowywałem, pracuję zdalnie i powiem szczerze, że zarówno sieć telefonii komórkowej, jak i e, wszystkie sieci tej Wi-Fi obecne w domu, czy cokolwiek, e, no czasami ma tak, tak obniżone, że tak powiem, e, swoją skuteczność, że to jest aż nieprawdopodobne. Więc zakupiłem też takie mierniki, do, prawda, które pozwalają mierzyć i okazuje się, że faktycznie spektrum elektromagnetyczne bywa czasami bardzo mocno zakłócone takimi pikami, I wtedy też to się pokrywa z tym, że no, sieć jest praktycznie dostępna, tak? Tylko w niektórych miejscach w domu, a zazwyczaj było to dostępne w bardzo dobrej jakości w całym, w całym miejscu, gdzie mieszkuję, w całym domu w tej i okolicy. No ja też wysłałem do Państwa maila, to było czternastego lutego wysłane. Zamieściłem,
A do, na jaki adres mailowy wysyłał pan tego maila?
wysłałem już Pani mówię, to było, sekundkę, wydaje mi się, że to było na adres, który znalazłem, który znalazłem, już otwieram, dane kontaktowe, kancelaria małpa cyfra kropka gov kropka pl. Tak.
Mhm. To zapewne pana mail do, dotarł do Departamentu Telekomunikacji. Ja spróbuję pana przełączyć do tego departamentu, dobrze?
Jeżeli Pani może, to pewnie, jasne, jak jeżeli to będzie bardziej sprawne.
Poczeka pan troszeczkę.
Mhm. Dziękuję.
Departament Telekomunikacji, słucham.
Dzień dobry, witam serdecznie. Moje nazwisko Kuropatnicki Robert. Proszę Pani, ja dzwonię z województwa opolskiego, powiat brzeski, gmina Lubsza, to jest miejscowość Tarnowiec, czterdzieści dziewięć trzysta piętnaście. Ja mam takie podejrzenie, że tutaj gdzieś w okolicy ktoś może jakoś zakłócać sygnały telekomunikacyjne. Z tego względu to wynika moje podejrzenie, po pierwsze, że ja pracuję zdalnie i zarówno też sieć telekomunikacyjna, jak i sieci tutaj bezprzewodowe, które mam w domu, no są bardzo mocno zakłócone, tak? I, i też dostęp do sieci jest mocno ograniczony, tylko w niektórych miejscach, w, w miejscu, gdzie zamieszkuję, można się gdzieś dodzwonić, porozmawiać. Jako że to są podejrzenia, tak, no to postanowiłem gdzieś zaopatrzyć się w narzędzia miernicze i ja też do Państwa wysłałem maila właściwie czternastego lutego o godzinie dziesiątej czterdzieści sześć na adres kancelaria małpa cyfra kropka gov kropka pl i tam zamieściłem, jakie narzędzia stosowałem i też do, do jeszcze dorzuciłem link do listy na YouTubie, gdzie tam wrzucam, z racji tego, że filmiki dużo by zajmowały, ale takie pomiary wrzucam i pokazuję, jak to wygląda, kiedy na przykład jest faktycznie sytuacja, że wydaje się, że nie ma zakłóceń, tak, i faktycznie na miernikach widać brak zakłóceń E M F czy R F, a czasami są, pojawiają się jakieś takie dziwne, trwające nieokreślony dłużej czas piki, nawet dosyć wysokie. No i to bardzo dobrze widać, prawda, na tych narzędziach pomiarowych. Ja nie muszę być tam znawcą, żeby można sobie każdy zobaczyć. No coś się dzieje w każdym razie, tak? Jest takie zakłócenie. Ja też wydaje się, jestem osobą, która jest wrażliwa dosyć na te, na te różnego typu, prawda, siły, bo to jednak jest promieniowanie, się nazywa nie bez przyczyny. Skoro promieniowanie to w dużej mierze też, też może być szkodliwe. Wiem, że to jest, prawda, taka polemika. Jedni uważają, że nie, drudzy, że tak. Wiadomo, ci, co sprzedają, mówią, że nie, niezależni mówią, że no, może coś w tym być.
No mówię, że to, to raz, raz, że na zdrowie to już pal licho z moim zdrowiem, czy z tym, że ja się nie mogę dodzwonić, ale takie, takie też ewentualne jammingowanie, zakłócanie sygnału to może, prawda, wpływać na przede wszystkim e, bezpieczeństwo e, do tej służb naszych, tak, czyli e, komunikacji radiowej, może policji, może e, prawa pogotowia, straży pożarnej, więc przede wszystkim no tutaj z troską o, prawda, e, z troską o, o tej społeczność e, chciałbym zgłosić takie coś, że takie coś odnotowuję. E, druga rzecz, no to już po mniejszego kalibru, że e, no jest słaby zasięg, mam problemy, prawda, z, e, ze swoją, że tak powiem, pracą. No i trzecia to, że kwestie jeszcze ewentualnie zdrowotne, co jest już taką kwestią polemiki, no ale tak czy, czy siak, no coś, coś się dzieje, coś jest odnotowywane, ja tutaj będę dorzucał więcej dowodów, żałuję, że jak wcześniej tego nie zrobiłem, bo już widziałem, że jest, są jakieś aberracje, które no, wydają się odbiega-, odbiegać od normy, tak? Ciężko jest to wytłumaczyć, yy, yy, także, także zwracam się do Państwa, bo do, do ekspertów, yy, może ktoś tam rzuci okiem, prawda, fachowym, yy, może stwierdzić, że faktycznie może coś jest, może coś się dziać, no bo z tego, co czytałem jeszcze w artykule, też tam się powołuję na artykuł, który u Państwa przeczytałem na stronie, yy, że właśnie takie zagłuszanie, no to nie jest, yy, prawda, praktyką raczej legalną, yy, także tym bardziej, no tym bardziej może, może warto by się przyjrzeć, bo jeżeli ktoś takie coś stosuje, no to no nie, fa-, no, no nie fajnie, bo raz, że szkodzi społeczności, a dwa, że no tutaj krytyczną infra-, infrastrukturę przede wszystkim naru-, może naruszać. Więc yy, co nie wiem, co, co mogę zrobić jeszcze dalej, bo yy, może wysłucham panią bardziej.
Tylko tak, właśnie mam pytanko. Y, Pan to wysłał mailowo do nas?
Tak, ja wysłałem mail, maila wysłałem na adres kancelaria małpa cyfra kropka gov kropka pl czternastego lutego o godzinie dziesiątej czterdzieści sześć ze skrzynki Robert Kuropatnicki, pisane razem bez kropki, małpa w p kropka p l.
Na kancelarię?
I tam jeszcze się po, tak, po, podałem narzędzia zastosowane, listę na YouTube są filmiki, tam też jeszcze na świeżo dorzucam to, co rejestruję teraz. Gdzieś mam też tych, tych więcej tych filmików, bo tak sobie, tak szczerze mówiąc, to <laughs> nagrywałem sobie, próbuję coś tam nieraz pośpiewać, zagrać, patrzę, jak fałszuję, to tak i przy okazji po prostu mi to wyszło, tak, to, to tak przy okazji to wyszły te, te, te aberracje, e, prawda? Mm, jeszcze gdzieś tam dorzucam taką ciekawostkę na właśnie temat e, e, zaczytane, co to może, co to może wpływać ewentualnie. E, no ale to już mówię, to już kwestia polemiki dalej jest. Jakie zaburzenia są? Ja też włączałem sieci, prawda, tej Wi-Fi, czy te telefony, które mają dane komórkowe na przykład i wtedy jeszcze robiłem pomiary, także wtedy też są odnotowane takie, takie skoki, aberracje. No więc tutaj raczej ciężko jest po, podciągnąć swoje urządzenia czy swoje sieci. No i dosyć czasami wysokie są te skoki, nie? Także No, dzi- dziwna sprawa.
Dobrze, a czy ja bym mogła jeszcze pana poprosić, aby pan wysłał to y, na adres, który ja panu podam, mailowy?
Tak. Oj, jak źle, nie, jak wie pani, jak nie popełnię jakiegoś błędu w tym adresie, to pewnie tylko chwileczkę sobie zaraz zapiszę, bo...
To znaczy tak, to na pewno przyszło gdzieś ym, na kancelarię, na pewno to do, dotarło, znaczy no, na pewno to, to wie pan, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to dotarło, tylko że tak, ja już z poziomu sekretariatu, jeżeli to dotarło na kancelarię, to nie widzę. Ale jeżeli pan do mnie wyśle na sekretariat, no to, to ja już będę miała nad tym kontrolę i będę, będę wiedziała ewentualnie to.
Dobrze, to może pani podać? Dobrze, to może pani podać ten adres, ja jeszcze tak prze, przeforwarduję.
Oczywiście, to będzie sekretariat
Sekretariat, tak?
kropka D T jak Danuta Tomasz
D T, mhm, D T, ten to Tomasz.
małpa cyfra kropka gov kropka pl
Małpa cyfra, yy, małpa cyfra kropka gov kropka pl.
kropka gov
Ok, to pani co, ja już, ja już sekundkę zobaczymy, czy to teraz pójdzie.
kropka gov kropka pl.
Mm. Więc ja bym przeforwardował, tylko tam widzę, że w jednym miejscu linka nie podałem, więc tak, przesyłamy dalej.
Dobra.
Dajemy do sekretariat. Pewnie oddziału telekomunikacji, tak? Małpa cyfra gov kropka pl.
Tak, Departament Telekomunikacji, tak.
I jeszcze, jeszcze, tylko, tylko...
Zawsze podaję imionami, ponieważ y, y, często bywa telekomunikacji, więc to są zupełnie...
Bardzo dobrze pani robi, tak, tak, jak... Nie, bardzo, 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 bardzo dobrze, ja tylko tak sobie chciałem, wie pani, zabłysnąć, że, że się domyśliłem, nie? I, i ten, i... Mm, więc tak, ja bym chciał jeszcze tylko pani dorzucić jeden link, bo tam się powołałem na coś i widzę, że, że na coś się powołałem, ale nie dałem źródła, co jest tak troszkę niekonsekwentne i kompetentne.
Mhm.
Więc jeśli pani da mi sekundkę, że dorzucę, o, znalazłem brakujący link. Ja to dorzucę do treści maila, żeby był kompletny. Tak już nie chciałem forwardować, robić zamieszania niepotrzebnie, póki się z kimś nie skontaktuję. Um, dobrze.
No, my to na pewno wszystko sprawdzimy, tylko yy, troszeczkę czasu będzie, będziemy potrzebować na to, dobrze?
Wie pani co, no ja już tutaj, ja już tutaj, że tak powiem, prawdopodobnie jestem od jakiegoś dłuższego czasu, tutaj to, to na mnie wpływa, bo od dłuższego czasu e, no takie problemy się pojawiają tutaj i z zasięgiem, i, i tak, że tak powiem, się troszkę czuję czasem jak wytrącony z równowagi. Um, e, tak, tylko gdzie ja tutaj dawałem, bo dawałem takie tłumaczenie do artykułu, na który się powołuję.
Mhm.
Mm, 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 mm. Um, mm, mm, mm. Tak, i takie tłumaczenie, tłumaczę, o, dobrze, już tam, tu, tu, bo tam tłumaczyłem artykuł, na który się powołałem ze strony właściwie Uniwersytetu Armii Amerykańskiej w, w sprawie właśnie powiedzmy powiązanej, więc żeby nie być gołosłownym, wysyłam do pani wiadomość teraz i zobaczymy, czy to pójdzie.
Mhm.
No i strasznie długo się nawet wiadomość wysyła, no to jest, to jest, to jest powiem pani, takie aż Aż, aż nie, niemożliwe.
Dobra. Jest, mam. Mam wszystko, są linki, wszystko opisane.
A już, już pani dostała, tak?
Dobrze, ja teraz to sobie na Spokojnie, tak, już dostałam.
Bo... O, no to, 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 to poczta W P mnie oszukuje, bo tutaj pasek pokazywał, że jeszcze wysyłamy, wysyłamy, a pani już powiedziała, że ma.
Żeby zaraz to przeczytać.
No ale najważniejsze jest to, że się udało.
Nie, już mam, już mam.
Dobrze, to yy, wie pani co, yy, pytanie, czy ten, czy nie wiem, czy ja mam później do państwa jeszcze zadzwonić za jakiś tam czas, czy, czy, czy jak się, czy ewentualnie mailowo się, okej.
Nie, my będziemy mailowo na pewno odpowiadać panu.
Czy mailowo idziemy, dobra, dobra, jakbym nie widział, bo tutaj też W P mnie często robi, że tak powiem, takie sobie żarciki gdzieś, może w spam rzucać, jakbym nie widział od państwa odpowiedzi, pozwolę sobie zadzwonić tam gdzieś pod koniec tygodnia, jeżeli to nie problem.
Tak, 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 tak. Mhm. E, To znaczy nie, koniec tygodnia to, to może za szybko. Y, Z reguły, no wie pan, my mamy z całej Polski takie sprawy, także odpowiemy.
A, to, a to nie jestem jedyny. A, to proszę, czyli się dzieje.
Nie, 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 oczywiście, że nie. I, i, i wie pan, i nie tylko tym się też zajmujemy, także y, my ustawowo jakby mamy miesiąc czasu na odpowiedź, tak?
Dobrze. Jasne. Oczywiście, nie, oczywiście, oczywiście.
Także jeżeli w przeciągu miesiąca, za miesiąc nie będzie odpowiedzi, to proszę o telefon.
Rozumiem.
Y, ja jestem pod tym telefonem cały czas.
Dobrze. Dobrze, czyli,
Y, jeżeli tam pokrótce mi pan opowie.
czyli takie rzeczy się jednak gdzieś, gdzieś się dzieją i ktoś tam już też zgłaszał i, i...
Tak, oczywiście.
Okej, dobrze.
Oczywiście.
No nie na darmo Państwo dali ten artykuł pewnie też, nie? No to bardzo fajnie, bardzo Pani dziękuję za pomoc i za potwierdzenie i za tutaj przyjęcie tego zgłoszenia, także uspokajamy Pani też, że ktoś tam gdzieś rozpatrzy, rozważy i zweryfikuje, co się dzieje.
No dokładnie. <laughs> Tak, oczywiście. Na pewno to wszystko sprawdzimy.
No bo tak mówię, to jest dziwne, tam już pali licho ze mną, prawda, już tam, czy ja pójdę ten, <laughs> czy, czy mi coś nie będzie działało, czy tam na moje zdrowie, ale no tej społecznie patrząc, prawda, no to ktoś może faktycznie potrzebować jakiejś pomocy, coś poważnego się może dziać, a tutaj ktoś zakłóca i, prawda, nawet no, nasze służby, chwała im, no nie będą w stanie zareagować się komunikować, co jest karygodne, jeżeli tak.
Mhm, dokładnie. No dobrze, to tak jak mówię, maila mam.
Bardzo dziękuję.
Y, Jak nie będzie za miesiąc odpowiedzi, to proszę wtedy o telefon, ale staramy się, y, żeby zawsze było to w terminie.
Bardzo, bardzo dziękuję i dobrego dnia życzę. Do widzenia.
Super, dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Bardzo miła obsługa. Bardzo miła obsługa Ministerstwa Cyfryzacji i okazuje się, że nie ja jeden takie rzeczy zaobserwowałem. Także się Państwo przyjrzą. Bardzo fajnie, bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo się cieszę, że zostałem potraktowany tutaj uprzejmie i że zgłoszenie jest przyjęte, ktoś zweryfikuje, a więc trzeba będzie też dorzucać świeże dowody do listy, aby Państwo mieli szersze spektrum dowodowe do analizy.